Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałabym powiedzieć o dniu, który będzie jutro. Jutro jest Niedziela Palmowa. Już przygotowałam palmę, taką troszkę z pomarańczowym, wierzba to jest z pomarańczowym, ponieważ jest to ulubiony kolor mojego synka. Troszkę o tym dniu. Niedziela Palmowa. W ten dzień wspominamy wjazd Jezusa do Jerozolimy, kiedy to ludzie spotykali Go jako króla, ścielili przed Nim palmy, nawet swoje ubrania, witali jako króla. Jednak tydzień później Go zabili. Ale właśnie jutro, w tym dniu, wspominamy ten uroczysty wjazd Jezusa do Jerozolimy. Dlatego też bierzemy do kościoła nasze palemki, w moim regionie tutaj wierzby, z takie fajne gałązki wierzby. Możemy tymi gałązkami jutro z rana obudzić kogoś, tak bijąc i przy tym mówimy: nie ja biję, palma bije, za tydzień wielki dzień, za 7 noc Wielkanoc. Więc został nam tylko jeden tydzień już do Wielkanocy. Najważniejsze święto chrześcijańskie Zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Od jutra zaczynamy nowy tydzień i właśnie jutro jest Niedziela Palmowa. Piszcie, czy idziecie do kościoła, czy poświęcacie palemki, a może po prostu w tym dniu odpoczywacie. Do widzenia.